Aspirujesz do miana człowieka? Moja droga, jest tyle innych sposobów na bycie przeciętną. Kiedy nie ma cię w pobliżu, ogarnia mnie takie jedno uczucie. Zwą go szczęściem. Magowie to niemowlęta starający się zrozumieć mechanizmy rządzące światem. Ty chociaż masz wymówkę. Wy, wyniesieni, dobrze wiecie, jak dobrać swój zwierzęcy totem. Twoja nieśmiertelność jest niczym ziarenko piasku na nieskończonej pustyni czasu. Zdecyduj się na jeden wymiar. Mieszasz im w głowach. Urodziłeś się taki płaski, czy nad tym pracowałeś? Im zabawniejszy kapelusz, tym większy prestiż, czyż nie? Ty i Leona reprezentujecie to samo światło, typowe dla Targonu. Księżyc z zasady ma zazdrościć gwiazdom. Marny smok, niegodny swego imienia. I ty tytułujesz się smokiem? Jesteś co najwyżej słabym płomieniem. Smok, któremu do latania wciąż potrzeba skrzydeł? Próbuj dalej. Kiedyś ci się uda. Ach, daj spokój, Rygiel. Miej do siebie trochę szacunku. Byłby z ciebie całkiem ciekawy smok. Jeśli wsady są najlepszym, co ten prymitywny sport ma do zaoferowania, to ja jestem królową kosmosu. Popełniłeś błąd? Cofnij i powtórz, i tak w kółko, aż osiągniesz przeciętność.
Strach przereklamowany. Idealizm pociesznie przestarzały. Gniew uroczy. Proch i metalowe rurki czarujące. Widziałem główną część. Jesteś tylko drugoplanową naśladowczynią. Nie rozumiesz swojej bogini, Illaoi. Pomyśl tylko, co mógłbyś zrobić z większym płótnem? Życie jest krótkie. Od czasu do czasu trzeba zaszaleć. Rozumiem to. Słońce? To słońce? Oj, kochana. Ty i Diana reprezentujecie to samo światło. Typowe dla Targonu. Nie wszystko błyskotliwe, co się błyszczy. Macie tu takie powiedzenie. Tępy jak kamień. Nie, to nie jest komplement. I ty masz zamiar zabić mnie? Ubrana w ten sposób? Brawo, Nasus! Wyniosłeś się do postaci psa. A teraz aportuj coś ciekawszego. Mógłbym nauczyć starego psa milionów nowych sztuczek. Ale ja cię, Nasus, po prostu nie lubię. Przypieczętowałeś swój los wraz z uniesieniem włóczni Targonu. Nie przeszkadza ci ta twoja monotonia? Bo mnie strasznie.
Cały ten zwyczaj z wynoszeniem jest urokliwie zabawny. Jak kotek próbujący chodzić na dwóch łapach. O, Ryze! Widzę, że jesteś gotowy do robienia notatek. Prawdziwa magia wykracza poza język. Zapisywanie jej zupełnie przeczy całej idei. Magiczne tatuaże? Skąd je masz? Z magicznego więzienia? Ach! Lojalność smoka jest bezcennym darem. Nie marnuj go w służbie głupców. Średni płomień, a i tak jestem łaskawy. To nie przystoi smoczemu rodowodowi. Dopisz mi to do rachunku na nazwisko Panteon. P jak pacan. Mam tendencję do przepalania obuwia. Moje stopy rzadko stąpają po ziemi. Pewne rzeczy stają się lepsze z wiekiem. Wieków? Ona istnieje od góra kilku stuleci. Kapelusze zawsze w modzie. Ustawię go pod dziarskim kątem i będzie idealny. Śnieżna kula! W sam raz do mojej kolek do uśmiercenia cię! Uśmiercenia! Pora trochę spowolnić to i tamto. Udręka Liandriego. Mój zysk. Doskonała na odbywający się co dwa tysiąclecia astralny bal przebierańców. Jeśli Kindred i Bard mogą paradować w maskach, to mogę i ja. Tam, skąd pochodzę, nie ma echa.